Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. To, co miało być zwykłą transakcją sprzedaży papierosów elektronicznych, przerodziło się w dramatyczne zdarzenie. Pokrzywdzony mężczyzna, który umówił się na spotkanie z potencjalnymi kupcami, został brutalnie zaatakowany. Dwóch sprawców siłą wciągnęło go do samochodu, woziło po mieście, biło, groziło przedmiotem przypominającym broń i zmuszało do podania kodów BLIK, aby wypłacić pieniądze z bankomatów. Sprawa trafiła natychmiast do Wydziału Kryminalnego na Pradze Południe. Policjanci rozpoczęli intensywne działania operacyjne, w tym weryfikację zdobytych informacji, co pozwoliło na szybkie ustalenie tożsamości i miejsc przebywania podejrzanych. Pierwszego z mężczyzn, dwudziestopięciolatka, zatrzymano w jego samochodzie, gdy stał w ulicznym korku. Drugi, trzydziestoletni podejrzany, został ujęty dzień później podczas wsiadania do swojego auta po krótkiej obserwacji prowadzonej przez funkcjonariuszy. Obaj zatrzymani, obywatele Rosji, zostali przewiezieni do policyjnych cel. Podczas zatrzymania starszy z mężczyzn miał przy sobie niemal dwadzieścia gramów marihuany i mefedronu, co dodatkowo pogorszyło jego sytuację prawną. Śledczy zgromadzili szczegółowy materiał dowodowy, który został przekazany do Prokuratury Rejonowej Warszawa Praga Południe. Mężczyźni usłyszeli poważne zarzuty. Oskarżono ich o pozbawienie wolności, rozbój oraz zmuszanie do określonego zachowania, a trzydziestolatkowi dodatkowo przedstawiono zarzut posiadania środków odurzających. Na wniosek prokuratury sąd zdecydował o zastosowaniu wobec obu podejrzanych trzymiesięcznego aresztu tymczasowego. Postępowanie w tej sprawie jest nadzorowane przez Prokuraturę Rejonową Warszawa Praga Południe, która kontynuuje gromadzenie dowodów, aby wyjaśnić wszystkie okoliczności zdarzenia. Sąd Okręgowy we Wrocławiu, rozpatrując zażalenie na tymczasowe aresztowanie Janusza Palikota, zdecydował, że podejrzany o oszustwa i przywłaszczenie mienia będzie mógł opuścić areszt po wpłaceniu dwóch milionów złotych poręczenia majątkowego. Środek ten musi zostać wpłacony na konto depozytowe Dolnośląskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej we Wrocławiu do dwudziestego szóstego grudnia bieżącego roku. Palikot objęty został dozorem policyjnym, zobowiązany do stawiania się w komisariacie w każdy poniedziałek i czwartek, otrzymał zakaz opuszczania kraju oraz zakaz kontaktu z innymi podejrzanymi i świadkami występującymi w sprawie. Pod koniec listopada sąd zdecydował o przedłużeniu aresztu dla Palikota do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Obrona złożyła zażalenie na tę decyzję, które rozpatrzone zostało pozytywnie z zastrzeżeniem warunków wpłaty poręczenia. Tymczasem prokuratura planuje wnioskować o dalsze przedłużenie aresztu dla Palikota o kolejne trzy miesiące, argumentując to wysoką karą grożącą podejrzanemu oraz obawą matactwa. Prokurator Katarzyna Calów-Jaszewska z Prokuratury Krajowej wyjaśniła, że Palikot pozostaje w areszcie od początku października bieżącego roku. Janusz Palikot oraz jego współpracownicy Przemysław B. i Zbigniew B. zostali zatrzymani trzeciego października przez Centralne Biuro Antykorupcyjne. Postawiono im zarzuty w związku z działalnością spółek należących do grupy kapitałowej podejrzanych. Palikot usłyszał osiem zarzutów, w tym siedem dotyczących oszustwa oraz jeden przywłaszczenia mienia. Przemysław B. i Zbigniew B. również zostali oskarżeni o oszustwa, a dodatkowo Przemysław B. o przywłaszczenie mienia. Prokuratura zarzuca podejrzanym doprowadzenie ponad pięciu tysięcy osób do niekorzystnego rozporządzenia mieniem na kwotę blisko siedemdziesięciu milionów złotych. Zarzuty dotyczą lat dwa tysiące dziewiętnasty a dwa tysiące dwudziestego trzeciego i obejmują organizację kampanii pożyczkowych oraz emisję akcji, podczas których miały być prezentowane nieprawdziwe informacje dotyczące kondycji finansowej spółek oraz przeznaczenia wpłaconych środków. Zebrane środki nie zostały wykorzystane zgodnie z deklaracjami, lecz przeznaczono je na pokrycie wcześniejszych zobowiązań. Dodatkowo zarzut przywłaszczenia dotyczy napojów alkoholowych o wartości ponad pięciu milionów złotych, które po rozwiązaniu umowy przechowywano w magazynach podejrzanych, a następnie sprzedano podmiotom zewnętrznym. Podejrzani złożyli obszerne wyjaśnienia, które nie zostały ujawnione. Mecenas Jacek Dubois, obrońca Palikota, poinformował, że jego klient nie przyznaje się do zarzutów i podkreślił, że śledztwo w tej sprawie prowadzone było od roku. Za zarzucane czyny Januszowi Palikotowi grozi kara do dwudziestu lat pozbawienia wolności. Śledztwo prowadzi Dolnośląski Wydział Zamiejscowy Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej we Wrocławiu. Prokuratura Rejonowa w Człuchowie wszczęła śledztwo dotyczące śmiertelnego postrzelenia trzydziestosiedmioletniego mężczyzny podczas policyjnej interwencji w miejscowości Zielona Chocina, znajdującej się w pomorskiej gminie Konarzyny. Postępowanie to będzie prowadzone pod kątem nieumyślnego spowodowania śmierci, co stanowi naruszenie artykułu sto pięćdziesiątego piątego Kodeksu Karnego. Prokurator Mariusz Radomski, reprezentujący Prokuraturę Rejonową w Człuchowie, poinformował Polską Agencję Prasową, że śledztwo skupi się na ustaleniu prawidłowości i zasadności użycia broni służbowej przez interweniującego funkcjonariusza.
Pod nadzorem prokuratora na miejscu zdarzenia przeprowadzono czynności procesowe, w tym oględziny miejsca zdarzenia oraz przesłuchanie świadków. Dodatkowo komendant wojewódzki Policji w Gdańsku skierował na miejsce policjantów z Wydziału Kontroli Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku, którzy mają za zadanie ocenić, czy przeprowadzona interwencja była zgodna z obowiązującymi przepisami. Jak poinformowała oficer prasowa Pomorskiej Policji, Karina Kamińska, wstępne ustalenia wskazują, że funkcjonariusze działali zgodnie z procedurami, a sytuacja uzasadniała użycie broni. Do zdarzenia doszło w środę po godzinie siedemnastej. Policjanci z Chojnic zostali wezwani na miejsce po zgłoszeniu dotyczącym agresywnego mężczyzny, który miał pobić swojego ojca i demolować dom. Po dotarciu na miejsce ustalili, że trzydziestosiedmiolatek zabarykadował się w mieszkaniu i groził popełnieniem samobójstwa. Ze względu na zagrożenie życia i zdrowia zdecydowano o siłowym wejściu do lokalu. W środku funkcjonariusze zastali mężczyznę, który trzymał w dłoni nóż i nie reagował na wydawane polecenia. Według relacji policji zachowywał się irracjonalnie i agresywnie. W pewnym momencie zaatakował jednego z policjantów, raniąc go nożem w rękę. Drugi funkcjonariusz, w obliczu zagrożenia życia i zdrowia swojego kolegi, użył broni służbowej, oddając strzał w kierunku napastnika. Po postrzeleniu policjant natychmiast podjął reanimację mężczyzny i prowadził ją do przyjazdu ratowników medycznych. Mimo podjętych działań nie udało się uratować życia trzydziestosiedmiolatka. Według nieoficjalnych ustaleń reportera Stanisława Pawłowskiego, interwencje związane z tym mężczyzną miały miejsce już wcześniej i dotyczyły aktów przemocy w rodzinie. Śledztwo w tej sprawie będzie kontynuowane w celu wyjaśnienia wszystkich okoliczności zdarzenia. Służby dokonały przeszukania jednej z hal magazynowych znajdującej się na terenie przemysłowym w Kielcach, gdzie ujawniono ponad dziewięć milionów papierosów pozbawionych znaków akcyzy skarbowej. W związku z tym procederem zatrzymano dwóch mężczyzn, obywatela Polski oraz obywatela Armenii. Szacunkowe straty budżetu państwa z tytułu nieodprowadzonego podatku wynoszą około dwanaście milionów złotych, natomiast wartość zabezpieczonych wyrobów tytoniowych oszacowano na około dziesięć milionów złotych. Postępowanie w tej sprawie nadzoruje Małopolski Wydział Zamiejscowy Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej. Działania zostały przeprowadzone przez policjantów z Wydziału do Zwalczania Zorganizowanej Przestępczości Ekonomicznej Zarządu w Krakowie Centralnego Biura Śledczego Policji we współpracy z funkcjonariuszami Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Powiatowej Policji w Krakowie oraz Małopolskiego Urzędu Celno-Skarbowego w Krakowie.
Informacje operacyjne wskazywały, że w hali magazynowej mogą znajdować się papierosy z przemytu przeznaczone do nielegalnej dystrybucji. Podczas wejścia na teren hali służby zastały dwóch mężczyzn w trakcie załadunku kartonów z papierosami na samochód dostawczy, który miał być wykorzystany do dalszej dystrybucji nielegalnych wyrobów tytoniowych. W wyniku przeprowadzonej akcji zabezpieczono ponad dziewięć milionów papierosów, które zgodnie z ustaleniami miały trafić do odbiorców w województwach małopolskim, świętokrzyskim oraz na Śląsku. Zatrzymani mężczyźni zostali doprowadzeni do Małopolskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Krakowie, gdzie usłyszeli zarzuty związane z przestępstwami karnoskarbowymi. Na wniosek prokuratora sąd zastosował wobec obu podejrzanych tymczasowy areszt na okres trzech miesięcy. Śledztwo ma charakter rozwojowy i może prowadzić do ustalenia kolejnych osób zamieszanych w ten proceder. Krakowska policja zatrzymała dwóch mężczyzn w związku ze strzelaniną, do której doszło w czwartek wieczorem w centrum miasta. Zatrzymani to dwudziestoczteroletni obywatel Kazachstanu i trzydziestoczteroletni obywatel Ukrainy. O najnowszych ustaleniach poinformował komisarz Piotr Szpiech z Komendy Miejskiej Policji w Krakowie w rozmowie z reporterką Polsat News Teresą Gut. Jak podkreślił rzecznik, poszukiwana jest jeszcze co najmniej jedna osoba, która mogła brać udział w zdarzeniu. Zatrzymani mężczyźni zostali przewiezieni do jednostki policji, gdzie trwają czynności wyjaśniające. Komisarz Szpiech wskazał, że obecnie funkcjonariusze koncentrują się na przesłuchaniu zatrzymanych oraz ustaleniu ich związku z incydentem. To, że udało się ująć dwóch podejrzanych, nie oznacza zakończenia działań. Prowadzimy intensywne czynności w celu zatrzymania pozostałych osób, które mogły znajdować się w pojeździe w czasie zdarzenia, zaznaczył rzecznik małopolskiej policji. Do dramatycznych wydarzeń doszło w czwartek, czternastego grudnia, po godzinie dwudziestej na ulicy Dietla w centrum Krakowa. Jeden z przechodniów zgłosił służbom, że w zaparkowanym pojeździe znajdują się trzej mężczyźni, którzy posiadają broń palną. Na miejsce natychmiast skierowano patrol policji. Jak relacjonowała podinspektor Katarzyna Cisło z Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie, kiedy funkcjonariusze podeszli do podejrzanego samochodu, w ich kierunku została skierowana broń. W odpowiedzi policjanci oddali strzały ostrzegawcze. Samochód natychmiast odjechał z dużą prędkością, taranując zaparkowane na poboczu pojazdy i poruszając się pod prąd. Policjanci rozpoczęli pościg za uciekającym autem, które wkrótce znaleźli porzucone na jednej z bocznych ulic. W pojeździe widoczne były ślady po policyjnych strzałach, ale jego pasażerowie zdążyli uciec. Obecnie trwa śledztwo, którego celem jest dokładne ustalenie przebiegu zdarzenia oraz motywów działania osób zamieszanych w strzelaninę.
Jesteśmy w Krakowie, natomiast kładziemy teraz nacisk na działania operacyjne. Ich nie widać na ulicach, nie wszyscy są w mundurach, służby mogą nie być już tak widoczne dla mieszkańców, natomiast jesteśmy, szukamy, działamy operacyjnie, powiedziała podinspektor Cisło. Zatrzymani obywatele Kazachstanu i Ukrainy zostaną przesłuchani, a dalsze działania obejmą analizę dowodów i poszukiwania pozostałych uczestników incydentu. Policja zapewnia, że funkcjonariusze dokładają wszelkich starań, aby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom Krakowa i wyjaśnić okoliczności tego zdarzenia. Funkcjonariusze z Komisariatu Policji Wrocław Psie Pole przeprowadzili skuteczną interwencję, która zapobiegła tragedii. Policjanci otrzymali zgłoszenie o mężczyźnie, który zamierzał skoczyć z dachu budynku. Natychmiast udali się na miejsce i podjęli działania ratunkowe, które zakończyły się sukcesem. Na miejscu zastali trzydziestotrzyletniego mężczyznę stojącego na skraju dachu. Sytuacja była dramatyczna, ale dzięki profesjonalnemu podejściu funkcjonariuszy udało się nawiązać z nim kontakt. Jeden z policjantów rozpoczął spokojną i pełną empatii rozmowę, mającą na celu wzbudzenie zaufania u desperata. W trakcie rozmowy funkcjonariusz usiadł obok mężczyzny i powiedział słowa, które okazały się kluczowe. Uwierz mi, płacz jest naprawdę dobry. Nie wstydź się tego, że płaczesz. Te proste, ale pełne zrozumienia zdania pomogły trzydziestotrzylatkowi podjąć decyzję o rezygnacji z desperackiego kroku i zaakceptowaniu pomocy. W akcji uczestniczyli również strażacy, którzy przygotowali skokochron na wypadek ewentualnego skoku oraz zespół ratownictwa medycznego, który był gotowy do udzielenia mężczyźnie niezbędnej pomocy medycznej po zakończeniu interwencji. Po udanej rozmowie mężczyzna został bezpiecznie przekazany w ręce ratowników.
Policja potrzebuje dostać się na klatkę. Kolego, wejdę, pogadamy, dobra? Ale co się dzieje? Wejdę, pogadamy. Słuchaj, wszystko będzie dobrze. Obiecuję ci, wszystko będzie dobrze. Co się dzieje? Nazywam się Paweł, a ty? A mogę wiedzieć chociaż, z kim rozmawiam? Imię twoje. Słuchaj, obiecuję ci, wszystko będzie dobrze. Kolego, są wszyscy, naprawdę wszyscy, żeby ci pomóc.
Mogę wejść do ciebie? Stanąć obok, pogadamy. Obiecuję ci, nic nie zrobię. Uwierz mi, płacz jest naprawdę dobry. Naprawdę dobry jest płacz. Tu nie jest żaden problem z tym, że płaczesz. Naprawdę nie wstydź się tego, że płaczesz. Słuchaj, ja widzę, że ty potrzebujesz pomocy. Potrzebujesz z kimś po prostu pogadać, rozwiązać jakieś problemy. My jesteśmy tu po to, żeby ci pomóc. Czy, wsi- czy wsi- ci wszyscy ludzie na dole też są tylko po to, żeby ci pomóc? Nikt tu nie przyjechał z jakiegoś przymusu, że nie wiem, że dzieje się coś naprawdę złego. Wszyscy przyjechali ci po to, żeby pomóc. Czy możesz pomóc też tym ludziom? Pomóc w tym, że dasz sobie pomóc? Mogę sobie usiąść na tym dachu? Przyjacielu, odpowiedz mi. Mogę? Cholera, jak tu wejść? Słuchaj, pogadajmy. Dobra? Pogadamy sobie. A uściśniesz mi rękę na przywitanie? Dobra. Jesteś mi w stanie zaufać, odpowiedzieć na jakieś pytania? Nabierzmy jakiegoś zaufania w sobie, dobra? Bo większość naprawdę jakichkolwiek relacji, czy nawet relacji międzyludzkich, polega na zaufaniu. Bez zaufania do innych ludzi my naprawdę nic nie zrobimy. Ja mam zaufanie do ciebie. Mam zaufanie do ciebie, bo widzę, że jesteś, naprawdę jesteś super facetem. Widzę, że jesteś wrażliwym. Pogadamy? Dobra? Pogadamy?
Ja robię tylko dla jednej osoby.
Okej, okej.
Tylko schodzę.
I super, super jest. Dobra, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Jest wszystko okej. Wszystko jest okej. Zejdź, Marcin, pierwszy.
Zero informacyjnie pan wszedł z dachu.
Ja zejdę i pomogę ci tam wejść, dobra? Kamil, okej?
Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.